Amen. Niech Duch Święty nas oświeca, pomaga w dobrym rozumieniu słowa na wtorek piętnastego lutego. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Błogosławiony mąż, który oprze się pokusie, gdy zostanie poddany próbie, otrzyma wieniec życia, obiecany przez Pana tym, którzy go miłują. Kto doznaje pokusy, niech nie mówi: Bóg mnie kusi. Bóg bowiem ani nie podlega pokusie do zła, ani też nikogo nie kusi. To własna pożądliwość wystawia każdego na pokusę i nęci. Następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a skoro grzech dojrzeje, przynosi śmierć. Nie dajcie się zwodzić, bracia moi umiłowani. Każde dobro, jakie otrzymujemy, i wszelki dar doskonały zstępują z góry od Ojca świateł, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności. Ze swej woli zrodził nas przez słowo prawdy, byśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. Błogosławiony, kogo Ty pouczasz. Błogosławiony mąż, którego Ty wychowujesz, Panie, i pouczasz swoim prawem, aby mu dać wytchnienie w dniach nieszczęśliwych. Pan nie odpycha swojego ludu i nie porzuca swojego dziedzictwa. Sąd nie zwróci ku sprawiedliwości, sąd się zwróci ku sprawiedliwości, pójdą za nią wszyscy ludzie prawego serca. A kiedy myślę, moja noga się chwieje, wtedy mnie wspiera Twoja łaska, Panie. Gdy w moim sercu mnożą się niepokoje, Twoja pociecha orzeźwia mą duszę. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Uczniowie Jezusa zapomnieli zabrać chleby i tylko jeden chleb mieli z sobą w łodzi. Wtedy im przykazał: uważajcie, strzeżcie się kwasu faryzeuszów i kwasu Heroda. A oni zaczęli rozprawiać między sobą o tym, że nie mają chlebów. Jezus zauważył to i rzekł do nich: czemu rozprawiacie o tym, że nie macie chlebów? Jeszcze nie pojmujecie i nie rozumiecie, to otępiałe są wasze umysły? Mając oczy nie widzicie, mając uszy nie słyszycie. Nie pamiętacie, ile zebraliście koszów pełnych ułomków, kiedy połamałem pięć chlebów na pięć tysięcy? Odpowiedzieli mu dwanaście. A kiedy połamałem siedem chlebów dla czterech tysięcy, ile zebraliście koszów pełnych ułomków? Odpowiedzieli siedem. I rzekł im: jeszcze nie rozumiecie? Święty Jakub apostoł mówi do nas w pierwszym czytaniu: błogosławiony mąż, który oprze się pokusie, gdy zostanie poddany próbie, otrzyma wieniec życia. Właśnie. Pokusy przychodzą na każdą i każdego z nas bez wyjątku. Nawet przychodziły na samego Jezusa Chrystusa, kiedy był na pustyni. Więc pokusa sama w sobie jest, można powiedzieć, czymś normalnym, normalnym, czymś zwyczajnym, codziennym. I co słyszymy dalej? Kto doznaje pokusy, niech nie mówi: Bóg mnie kusi. Bóg bowiem ani nie podlega pokusie do zła, ani też nikogo nie kusi.
To własna pożądliwość wystawia każdego na pokusę i nęci. Następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a skoro grzech dojrzeje, przynosi śmierć. Nie dajcie się zwodzić, bracia moi umiłowani. No właśnie. Nie możemy Pana Boga oskarżyć o to, że, że nas kusi. Pan Bóg, On nam zawsze chce dawać wystarczającą ilość łaski do tego, żeby pokusę pokonać. Bylebyśmy o tą łaskę prosili, bylebyśmy nie odwrócili się w chwili trudności, pokusy od Pana Boga, tylko do końca właśnie starali się, walczyli, zmagali. Bardzo ważne jest, aby nie pozwolić, żeby ta pokusa nas rozpaliła, żeby zakiełkowała gdzieś tam głęboko w naszych myślach, w naszych sercu, ale, w naszym sercu, ale zaraz na początku walczyć jak najszybciej z, z tą pokusą, odrzucić, bardziej odrzucić ją jak najszybciej. Nie przy pomocy pięści walczyć z nią, ale właśnie przy pomocy łaski Bożej. A więc prosić: Panie Jezu, daj mi siłę, Matko Najświętsza, Jezu, ufam Tobie, który za nas cierpiała, takie krótkie modlitwy, tak zwane akty strzeliste. Czym się zająć innym? To jest ważne, istotne, aby się nie wciągać, nie wplątywać, bo później im dłużej trwamy w pokusie, im dłużej ją by tam sobie to wszystko analizujemy, przyglądamy się temu, tym trudniej z tej pokusy się wycofać, i bo ta pożądliwość nas coraz bardziej rozpala, męczy, dręczy i, i właśnie dochodzi łatwo do, do grzechu, do upadku. Psalm dziewięćdziesiąty czwarty. Błogosławiony, kogo Ty pouczasz. A więc szczęśliwy, kogo Pan Bóg poucza, komu Pan Bóg podpowiada poprzez swoje natchnienia, poprzez prawo Boże. Błogosławiony, błogosławiony, szczęśliwy. Wsłuchiwać się w naukę, która płynie z Bożych przykazań, która płynie właśnie z Słowa Bożego. Kiedy będziemy się w to wsłuchiwać i, i, i tą drogą kroczyć, będziemy szczęśliwi. To nie oznacza życie bez żadnych problemów, bez żadnych trudności, ale to oznacza, że w tym wszystkim będziemy mieli Pana Boga, który nam będzie właśnie pomagał. I Ewangelia, strzeżcie się kwasu faryzeuszów, tak mówi Pan Jezus do, do swoich uczniów. Kwasu faryzeuszów, kwasu Heroda. O co w tym chodzi? Chodzi o to, że faryzeusze ciągle atakowali Pana Jezusa na wszelkie możliwe sposoby. Dokuczali mu, szukali, jak go ośmieszyć, jak go zdyskredytować. Ciągle jakieś siali wątpliwości.
Więc Pan Jezus nam przestrzega nas przed tym kwasem faryzeuszów, a mi przestrzega przed takim niewłaściwym myśleniem. Myśleniem, które nas ściąga z drogi Bożej, ściąga nas z drogi radości, drogi bliskości z Panem Bogiem. Chodzi o to, żebyśmy myślenie, zakończyć taką rozmowę z kimś, kto do nas ciągnie na jakieś, można powiedzieć, manowce, kto budzi jakieś w nas jakieś zamieszanie wewnętrzne, bo nie warto. I też w samym sobie, kiedy przychodzi taka właśnie jakaś, jakiś, jakiś strach, lęki, obawy, to odrzucać to. Pan Jezus dzisiaj dalej właśnie rozwija tą Ewangelię i pokazuje na przykładzie cudownego rozmnożenia chlebów, które zrobił dwa razy. I mówi uczniom, przecież pamiętacie tam sytuację, było tylu głodnych, tylu potrzebujących, nakarmiliśmy i jeszcze zostało dwanaście pełnych koszów. Później drugi raz było siedem chlebów dla czterech tysięcy i wszyscy otrzymali ten chleb. Zostało jeszcze siedem koszy ułomków. A więc Pan Jezus przez, ten, przez te przykłady nam pokazuje, kiedy znaleźliśmy się w problemach, w trudnościach, w kłopotach, dzięki Bożej łasce to wszystko udało się naprawić, rozwiązać. Więc kiedy przychodzą znowu kolejne kłopoty, kolejne trudności, to trzeba zaufać. Nie wolno wchodzić w lęki, myśleć, ojejku, tym razem na pewno się nie uda. No takim pesymistycznym myśleniem nikomu nie pomagamy, ani samym sobie. Kiedy jestem w bliskości z Panem Bogiem, Pana, Pan Bóg mi raz pomógł, drugi, trzeci, czwarty. To czymś niewłaściwym jest, kiedy przychodzi kolejny kłopot, trudność, yy, wchodzić w jakieś przerażenie, panikować, rozpaczać. Można powiedzieć, że w pewnym sensie obrażamy Pana Boga tym, że zapominamy o, to, o tym, co nam zrobił do tej pory, jak nam pomagał, i obrażamy jakby w ten sposób, że nie wierzymy w to, że On nam pomoże kolejny raz pomóc. A On chce na wszelkie możliwe sposoby działać w naszym życiu tak, żebyśmy byli szczęśliwi. Niech Was Bóg błogosławi i prowadzi w codziennym życiu w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.